Cześć, siemanko, z tej strony SquiDo, witam bardzo serdecznie w odcinku numer sto dziewiętnaście z sezonu drugiego Dziennika z Minecraft, którego dzisiaj celem jest zdobycie kolejnej wyspy Endu, e, kolejnego End City, em, czyli miasta Endu i kolejnego End Ship, czyli statku Endu. Mm, zobaczymy sobie, co możemy do lawy wyrzucić, bo zapowiadałem, że będę wyrzucał sporo do lawy, to akurat mamy moc jeden. Yy, czyli coś, co do lawy niewątpliwie warto jest wyrzucić, bo to są tak bezużyteczne książki, że no nie widziałem dlatego sensu istnienia, dlatego sorry. Yy, zapowiadałem też, że będę do lawy wyrzucał kilofy, mianowicie te dwa, ale tak trochę mi się szkoda zrobiło, wiecie? Ja wiem, że byłyby hejty, ale ogromne, ale się tym nie tak nie przejmuję. Dobra, przejmuję się tym, dlatego nie wyrzucę tych kilofów, tylko je normalnie zużyję. Um, tak, tak sobie zrobimy. Tutaj mamy kolejne surowce. O, zobaczcie, że szmaragdów akurat miałem więcej tutaj w bazie beta, z tego pewnie względu, że były tam zastosowane jakieś specjalne techniki właśnie pozyskiwania tych szmaragdów. Budulce czy nie? Tak, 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 tak. Tutaj jeżeli chodzi o lapis lazuli, lazuryt tak zwany. No jest, jesteśmy na dobrej drodze. E, do narzędzi wrzucimy te kilofy, których na razie nie będziemy używać, tak samo jak te róż, różne tutaj rzeczy, które mamy. E, shulker boxów na razie nie będę używać. Na razie nie, na razie tylko wziąłbym sobie e, tak kontrolnie mm, tutaj, o, skrzynię endu. Ona jest tylko tak mi potrzebna, zresztą i tak tutaj będziemy budować aquapark, więc tej skrzyni tutaj nie będzie, będzie ona w sypialni na przykład, o. To jest właśnie dobry pomysł, żeby skrzynia endu była w sypialni. Zamiast tej skrzyni zwykłej to by było fajnie. I w ogóle mamy tutaj crafting w sypialni. Ja o nim trochę tak zapominam i w sumie chyba nigdy jeszcze z niego nie korzystałem. Z tego craftingu w sypialni. Perły są, yy, trochę jakichś budulców, czyli kobla są yy, i jeszcze jedzonko, takie jakieś lepsze, jakieś lepsze jedzonko mamy? Mamy. Pewnie, że mamy. Dobra. Nie mamy. Ech, tutaj by tak kiepsko to wygląda. Yy, pieczony kurczak, tutaj czternaście się go ostało, poza tym mamy ryby. Czy nie mamy ryb? No, mniejsza tam z tym. Ważne, że ten kurczak tak jakoś przeżył tutaj i możemy już w sumie sobie lecieć na pociąg. Także zobaczymy się przy, no, wyspach Endu. No, pewnie tak.
A, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, mianowicie strój, który tutaj zamierzam ogarniać. Strój, buty. E, jeżeli chodzi o buty, dobra, zniszczmy to sobie. Okej. Bo to jest ważna kwestia, mimo wszystko, do ogarnięcia. Zobaczcie, mamy tutaj sobie buty z naprawą, czyli tak zwanym mendingiem, z ochroną cztery, niezniszczalnością. E, jedyne co to nie ma tutaj powolnego opadania. Dlatego buty trzeba będzie sobie zachować. Natomiast yy, te spodnie są fajne, ale mają tą klątwę na znikanie. Yy, w sumie no to chyba mi to jeszcze wystarczy. Mam taką nadzieję. Klata tam mniejsza, o klatę się nie martwię. Będę musiał sobie pilnować po prostu i chyba ściągnąć yy, tutaj te zbrojne, e, nie wiem, ulepszenia. Kiedy, kiedy to będzie potrzebne. Um, na razie to właśnie, naprawmy sobie coś. Czyli naprawmy sobie Dawida, bo on jest taki i Agnieszkę, to na pewno będziemy naprawiać w tym momencie. Bo oni są bezkonkurencyjni. Totalnie bezkonkurencyjni. Także lecimy sobie ich naprawiać. Mam nadzieję, że to aż dużo expa nie wyniesie mnie. Zobaczymy, ile to będzie mnie kosztować. Tak więc Zygmunt na emeryturę podobno od-, odchodzi. E, naprawa Dawida kosztuje mnie tylko cztery. Y, cztery, ale aż trzy diaksy, ale dobra. Natomiast naprawa Agnieszki siedem. Także też malutko. Naprawdę taniutko. No i to tyle by było. Bo jeżeli chodzi o naprawę, to ja się muszę zastanowić nad naprawą tutaj tych. E, Zygmunt i tak idzie na emeryturę, więc go tutaj trzeba naprawiać. Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą. Zanim tam pójdziemy, wiem, że już pięć minut odcinka minęło, ale sobie przypomniałem. Dobra, nie mam tutaj żadnych książek, tak mi to wygląda. Że jednak się ich pozbyłem do bety. To właśnie jest dziwne, bo mi się wydawało, że mam em, to ostrze takie szerokie dla miecza, a tego nigdzie tutaj nie ma właściwie. Chyba że zostało w skrzyni Endu ten upgrade. Tak, właśnie to chyba nie. To nie jest ten upgrade, ale ciernie są. O, fajnie nawet. Bo upgrade z cierniami jest taki bardzo niedostępny. A tutaj mamy jeszcze jedzonko zapasowe. E, dobra, więc myślę, że mogę iść. Jedwabny dotyk. E, jedwabny dotyk w końcu. To mi bardzo, bardzo pomoże. Bardzo pomoże. Dobra, ja się już zamykam i lecimy.
Jesteśmy już na miejscu, tutaj jest coś cicho i spokojnie, ponieważ nie ma już tych żadnych szalkerów, wszystkie chyba wyzabijałem. I mam też tych sporo, sporo muszli szalkerów, muszę sobie z nich, z nich zrobić jakiś użytek. Mm, będzie to na pewno bardzo fajne, ale w tym momencie, no to robię sobie, o, parkour, jak widać. Hmm, dałoby się może coś to przyspieszyć. Przyspieszyć to. Boom. No, dobra, aż tak źle to nie było. Mm, tutaj musimy sobie na pewno zrobić tak, jak wcześniej robiłem. Bo innej opcji tutaj nie widzę. Okej. No więc jestem. I jeszcze trochę wyżej. Bo tutaj już byłem. Tam byłem. Tam jest statek, lol. Statek tam jest. Yy, dobrze chyba widać. Gdzieś tutaj ten szalker jeszcze jeden się czai chyba. Mhm, dobrze słychać go. W którą to stronę powinniśmy iść? Bo tak teraz nie widzę. Checkpoint. Tak, w tamtą stronę. Tam jest checkpoint, to tam idziemy. Bo tutaj wszędzie byłem w takim razie. Więc skoro wszędzie byłem, no to nie warto chodzić dwa razy w to samo miejsce. A więc... Yy, zdążyłem. Dobra, ty jesteś Dawid, czy ty jesteś Oskar? Tu jest Oskar. Także Oskarem y, zabijamy nasze szalkery, żeby wydropić więcej łusek. Um, to w sumie jest taka koncepcja.
My, myślę, że okej, że zrozumiałe to i proste w miarę. Także dropimy łuski i się nie przejmujemy. Mogę je atakować, kiedy również są w tej skorupie, ale widzę, że to tak mało damage'a im zadaje, jak są w skorupie. Bo trafiłem go pięć razy i nic. Że no nie warto jest ich atakować, gdy są w skorupie. Aj. I co teraz? Dobra, niby gdzieś tam spadł, może ta... E, te muszle jemu tam spadły, nie wiem gdzie, ale dobra. Lecimy sobie tutaj na górę, bo pewnie będą tutaj jakieś itemki. No na pewno będą itemki, no, no stuwa, że będą. Nie ma innej opcji, po prostu. Więc... Te bloki purpury fajnie by było zebrać też, bo może one będą dobre do budowy czegoś. Dobra, muszę się e, ogarnąć z tym chodzeniem. Zobaczymy se, sobie też, ile jeszcze jest zdrowia na tych itemkach, bo trzeba ich pilnować, żeby się nie, nie zniszczyły. To jest właśnie... Ojej, coś tu, coś tu we mnie strzela. Także tarcza, lol. Tarcza trochę tak dziwnie zadziałała, ale ważne, że zadziałała. Zobaczcie, ja tutaj mało co ogarniam, ale dobra. Jesteśmy sobie gdzieś tu w górę drogą. I ta droga powinna nas zaprowadzić do ukrytych skarbów. Ehm, tak, mamy tutaj pierwszą wieżę. Wieżę ze skarbami. Ale to jest ogromna wieża, nie? Ja dopiero jedną jakąś przeszedłem. E, albo w ogóle jej nie przeszedłem, a tu jest już druga. Bo tam do końca chyba nie doszedłem w tamtej wieży. Więc zobaczcie sobie, jakie to jest ogromne na dziś. Arsenał po prostu. Będzie się w co bawić, to na pewno. Nie wiem, czy nam wystarczy odcinka też na ten statek, bo też jestem, jestem ciekawy, czy się uda to zorganizować. Zobaczmy sobie z, z tej perspektywy. Nie mogę na tym postawić klocka? Dobra. Teraz mogę. Mam tutaj cały ten... O, traf mnie. No. Super, dziękuję. Aj, cholera. Aj, aj, aj. Dobra. Powoli jakoś próbuję się ogarniać. Tutaj jest szalker kolejny. Oj, ziomeczku, chodź. Chodź do mnie. Zobaczymy, czy tutaj są jakieś... Yy, złym, złym mieczem go tam zabiłem, ale zobaczymy, czy tutaj są jakieś prezenty. Chyba nie, chyba w tej wieży akurat nie było. Na górę. <laughs> Na górze zobaczmy sobie, że tutaj no nic takiego nie ma. Te bloki purpury, nie wiem po co to zbieram. Niepotrzebne mi to jest w ogóle. Do szczęścia. Jakbym chciał, to bym sobie ten zebrał, a, a nie chcę tego. Nie chcę tego. Kurde, ile mówić, że tego nie chcę. Także trochę niepotrzebnie tutaj szedłem. Tak myślę. Ej. Won mi z tą purpurą. No ale okej, idziemy sobie teraz tutaj i to jest chyba ostatnia wieża. Tak mi się coś wydaje. No i trzeba uważać na to. Ja sobie zrobię taki triczek, o, i nie można przez to przejść. To jest właśnie najgorsze. Trafił mnie, trafił, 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 trzyma mnie. Dobra, zabity. Ech. Lewitacja. No okej. Także to było na tyle. Nie ma już dodatkowych skrzynek, a szkoda. Spodziewałem, że jeszcze będą jakieś. Mam za to też sztandary. Mógłbym sobie tu to zabrać. E, może. Ach, dobra, nie złapię tego. No, szans nie ma. Mam to. Mam to, podobno mogę to ze swoją tarczą połączyć i będę miał taką, o, karmazynowa tarcza. Zobaczcie. O, <laughs> fajne nawet. Także spoko. Nie chciało mi się swojego własnego wzorku stwo- tworzyć, to sobie zarąbałem, e, ukradłem i mam. Mm, tutaj byłem. No i tam na dole, no też w sumie wszędzie byłem. Teraz gdzie jest ten statek? Hmm. Jeszcze chyba nie tutaj. Jeszcze to tak naprawdę to nie wiem, gdzie mam iść. Dobra, tędy. Wiem, że tutaj są jeszcze jakieś szalkery, ale mniejsza tam z nimi. Teraz tak, statek będzie po tej stronie? Nie. Po tamtej stronie, także musimy sobie iść na tamtą wieżę. Mm, ona jest tam. Także zróbmy sobie e, użytek z gravelu, żwiru, żwiru, po, po polskiemu, żwir. Tutaj już wszystko zebrałem, dla pewności jeszcze sprawdzę tylko. Ok. Na górze jesteśmy sobie. O, a tam jest statek.
O lol. O, fajnie. Trafiaj mnie, Shulker. Trafiaj mnie. No. Ja mam nadzieję, że on będzie dużo do mnie strzelał, bo chcę do tego statku dolecieć. Dam radę? Chyba dam radę. Trafiaj mnie. Nie wiem, może tarczę bym zdjął, chociaż chyba nie trzeba. Trzeba tylko uważać na i hapsy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ajajaj. Perła dobra była. To była bardzo do-, celna, dobra perła. Skrzynki sprawdzę jeszcze, czy tutaj coś w nich jest. Chyba nic nie zostało, wszystko zabrałem, także spoko, byłem tutaj. Teraz statek. E, muszę dorzucić do niego perłą. To jest chyba najtrudniejszy element. Jak tam spodnie, stówka jest. <sighs> Uwaga, podejście drugie. Ej! Głupi po prostu e, ten, że we mnie nie trafił. Myślałem, że w to skoczę i polecę automatycznie do góry. A to nie do końca tak działa. Muszę teraz dobrze perłę rzucić, nie? Mm, wcześniej nie było tak źle, ale mogło być trochę lepiej. siedem sekund. pięć, dobra. Już się nie będziemy bawić. Ojej, nie trafiła. Ojej, też nie trafiła. Przecież jestem już znowu na samym dole. Mm, jak tam spodnie dziewięćdziesiąt cztery jeszcze wytrzymają. I tych pereł mam ograniczoną ilość, także trochę głupio, że tak zużywam. Niestety, no, nikt nie jest idealny. Nawet SquiDo rzucił dobrze. Brawo. Teraz niech rzuci drugą dobrze. trzy, dwa, jeden.
Brawo, kurde, jak mało brakowało. E, dobra, uciekamy przed nim, przed nimi. Tak właśnie statyw alchemiczny, czemu by sobie go nie zabrać? O, jest z miksturami w ogóle. No to natychmiastowe leczenie, fajnie. E, tutaj mamy kolejnego ziomeczka, którego tam zabiłem. Ile diaksów, lol! Diaksów, diaksowy kilof e, z naprawą, z naprawą kilof, wow! E, połączę go sobie, nie wiem z czym, nie? Mm, a te buty niestety nie są zbyt dobre, bo mają tą klątwę uwiązania, to jest bardzo zły upgrade. E, ale jest też elytra, o której tak bardzo często mi pisaliście. Mm, dodatkowo mamy też łopatę z jedwabnym dotykiem, nie wiem, czy to nie jest już druga taka. Elytrę e, zbieram, e, zebrałem elytrę. Teraz tak, jak się tego używa? Bo ja po prostu nie mam pojęcia. Nie wiem, czy to shift się naciska, czy, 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 czy co? Bo serio, tak nie jestem obeznany w tym aż tak bardzo. Dobra, zabity. Fajnie, to teraz lecimy sobie na bocianie gniazdo. O, i jeszcze głowa smoka jest, z tego co mi wiadomo. Bocianie gniazdo puste. Ale jeszcze jest tutaj głowa smoka. Smocza głowa, smoczy łeb. A, wy-, bardzo wysoko jest ten statek. Jesteśmy sto pięćdziesiąt dziewięć e, bloków nad, nad powierzchnią. Zobaczcie, jak wysoko. Mm. Tutaj jeszcze coś jest, czy nie? Dobra, tutaj nic pod podkładem więcej nie ma. Jedynie ta różdżka taka ozdobna. A to sobie też wezmę, bo to fajnie świeci. Sporo obsydianu. Yy, no i to tyle. <laughs> Tak naprawdę statek mógłbym go wysadzić w powietrze. I by tylko obsydian został, no. Mocny konstrukcyjny ten obsydian musi być. Um, Okej. To głowa smoka. Jak ją sobie tutaj można zebrać? Mieczem? Nie. Kilofem. Jedwabny dotyk. Jedwabny dotyk. Kilof zabrał głowę smoka. Wow, ostatni, a, ostatni slot miałem nawet na to. Ale dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. To był odcinek ze Squidem. E, portal mamy tam. Ostatnią perłą tą, tą trafię. E, ostatnią, zobaczycie. Ostatnia perła. E, aha. X D. Nie, no.
Lol. Pół serca. E, hello. Ja już myślałem, że padnę. Bo tak, tak mi się wydawało. Ale i tak padłem. Eee, udusił się w ścianie. Eee, dobra, jesteśmy w takim razie w Alfie. Mm. Mamy wszystko tak jak, tak jak za dawnych czasów. Nic chyba nie straciłem. Jedynie co to mogłem zyskać. Um, komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć.